Dzień dobry, witam tutaj, to jest Train Driver dwa kropka exe, nie odpowiada, czekaj co? A dzisiaj poradnik, jak obsługiwać wajchy na, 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 na U K. Na U K, do, do, dobre. Na, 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 na. Na Kcyni. U K, dobre. No, kuźde. I dzisiaj Kcynia, U K i, i B M Z ćwiczenie wajch, w sensie nauka, jak się wajchuje. Bo wajchy są fajne i, i wa na, wa nie na wajchach można zrobić rzeczy i nie trzeba... Można bez S Z-ów jeździć, czekaj, co? Y, można puszczać na semafor na off. Tak, na off można puszczać na semafor i to jest fajne. W sensie to samo by było na... To wszędzie, gdzie masz dupsiki, które mechanicznie ci utwierdzają przebieg, żebyś nie przestawiał rozjazdów. O. To jest plus minus coś takiego, później ewentualnie pójdziemy na inną scenerię, tam się przedstawi co i jak się pierdzieli wajchami i innymi rzeczami. No. I, i, i czekamy, aż wczyta. Co zapewne nie nastąpi, albo nastąpi po pięćdziesięciu pięciu miliardach lat. O, dobre! Och! Dobre. Dobre. Dzień dobry, Witalki, tu jest Kcynia. I teraz tak. Tu mamy pierdzielnik cały, czyli to ca cały pierdzielnik. I tory, i rozjazdy, numerki w, w rozdzielczości Full H D. Mamy, mamy samfory, k, k, p, k, b, g i k, c. I takie mamy szlaki i ta, na takich, szla takich szlaków się stosujemy. I mamy tutaj odpowiednie samfory, tutaj my aktualnie jesteśmy tu na nastawni K C. A tu jest jeszcze wykonawcza K C jeden. A to tam pójdziemy później. I teraz mamy tutaj takie o rozjazdy. I tu mamy wajchy. I teraz tak, tutaj mamy niebieskie. Ca same niebieskie, to, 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 to. To są wajchy rozjazdowe i ryglowe, jak widać. Rgy, rygy i tak, i tak dalej. Rygle są wymagane niekiedy do utwierdzeń przebiegów, ale to za chwilę przejdziemy do tego. Później mamy kategorię kolejną, czyli wajchy z czerwonym paseczkiem, czyli tarcze manewrowe wykeknice. Halo, wykeknica też powinna mieć czerwony pasek, to coś się tu nie zgadza. I później mamy wajchy samforowe, w sensie A kwadrat, B jeden, B, kwa-, A, B do pierwszej potęgi, B do drugiej potęgi, C do drugiej, F do drugiej, G do pierwszej, G do drugiej i tak dalej, w sensie chodzi o to, ile ramion się podniesie. I tu mamy cały ten pierdzielnik od samforów, w sensie utwierdzeniowy. I mamy tak, yy, wajchy, ach, ja to nazywam wstępnego utwierdzenia, gdzie mamy napisane, co trzeba prze, poprze, po, poprzekekać, żeby się ustawiło takie, a nie inne. I teraz tak, yy, semafo-, spod semafora A, Spod sema... A czekaj. Spod... I teraz tak, ilość tutaj, górna, górna liczba to jest ilość ramion, która się podniesie, jeżeli odpowiednio ustawimy przebieg i tą wajchę odpowiednio przekekniemy. Jeżeli na przykład chcemy podać wjazd na wprost spod semafora B, czyli semafora, nie, nieważne, że się zaświeciło, spod semafora tego, czyli na tor numer drugi, to teraz patrzymy sobie, B tor drugi, czyli to jest B to, tor drugi, nie, tu jest B, tu jest B tor drugi, rygiel trzeci, rygiel piąty. Podchodzimy do wajch i ustawiamy sobie rygiel trzeci i rygiel piąty. I te dwa, i te dwa, i teraz rygiel, rozjazd trzeci jest zaryglowany i rozjazd piąty jest, rozjazd szósty jest zaryglowany, bo do, w położeniu plus. I teraz się tego nie ruszy i za Chiny tadżyckie ani polskie. I teraz możemy śmiało zrobić tak. Pyk. Świeci na biało, w sensie pokazało się, że białe. I teraz możemy zrobić, że B. Pierwsza potęga i tam się teraz samfor powinien ustawić, że wjazd na wprost. I przebieg jest bezpiecznie utwierdzony w stu procentach. Jest, jest, dobre, ramię, ramię podniesiono, pociąg wjeżdża se. Pociąg se wjechał, sprawdziliśmy, czy ma końcówki, zerwaliśmy blokadę przyciskiem K O, a nie innym żadnym. Zerwaliśmy blokadę, mo- możemy zdjąć samfor. I pociąg po przejeździe całego przebiegu powinien nam ten pierdzielnik zrobić na czerwono, a ja to zrobię ręcznie, przytrzymując to po prostu. Dup. I zerwało przebieg. I teraz mogę go na nowo utwierdzić i znowu zerwać. Dup. I teraz mogę znowu to przestawić. O. I teraz od, roz, ro, ro, rozryglić. Odpowiednio. No, złap mnie to. No. No i rozryglowałem sobie te trzy rozjazdy i teraz mogę sobie trójkę przestawić. O. Trójkę mogę i szósteczkę, co były te, a te były właśnie zaryglowane, bo one były na drodze przebiegu. Trójka i szóstka. One były na drodze przebiegu i nam, by, jakby się przestawiło, to by nam z, z, zdupiło przebieg. I by pociąg wyjechał na tą wykolejnicę, by się wykoleił i by było niefajnie. A nie o to chodzi w T D K przecież. I teraz tak, jeżeli byśmy... I teraz tak, manewry mamy niestety bez żadnych tam utwierdzeń itp. i tak dalej. Chociaż jakby się, jakby się człowiek uparł, to by i wszystko zrobił. Yy, jakby, jakby się uparł, to by na, nawet na tych przebiegach sobie utwierdził manewry, tylko po co, skoro i tak, yy, tak czy siak ten. Pamiętajcie, tarczę podajemy dopiero wtedy, kiedy upewnimy się, że droga leży. No. I teraz tak, żeby zrobić yy, manewr spod sema-, samfora F dwa, czyli ta-, tarczy manewrowej dwa. Czwórka jest dobrze, trójkę przestawić trzeba. Rozjazd trzeci.
Przestawiony. Możemy się przejść, zobaczyć, pozwiedzać. Tam leży dobrze rozjazd. O, jest przestawiony, jest że zjazd z ostrza. I tu jest ten sam for z tarczą manewrową drugą. I teraz możemy iść sobie tutaj z powrotem do nastawni. Na halo. I teraz mamy tarczę manewrową drugą. Tymy dwa. I teraz łapiemy wajchę tymy dwa. Podajemy tarczę. I se, i se pociąg jedzie, i se przejeżdża, i se sobie tak o. I se tam znika gdzieś, czy coś, ale za daleko też nie może pojechać. Zdejmujemy tarczę. No i tarcza zdjęta. Ładnie. Pociąg coś tam, nie wiem, przymanewrujemy pociąg z tego, z tego toru pierwszego na tor drugi. No to pociąg już tam sobie jest za tym rozjazdem, przestawiamy go z powrotem. I wołamy, halo ziomek, chodź tutaj, taś, taś, wjeżdżasz. I se pociąg wjeżdża i se stoi i, i później możemy mu podać wyjazd. I bierzemy se O, semafor G i wy, wyjazd na K P W. Bierzemy go wyjazd na K P W. I teraz tak, rozjazd szósty zapewne. Teraz tak, patrzymy. G na K P W. G K P W. jeden, dwa, rygiel dwa. jeden, dwa, rygiel dwa. Przebieg jest zabezpieczony, możemy teraz go śmiało utwierdzić. Pyk, pyk i wajcha semaforowa. I semafor jest podany, pociąg se jedzie, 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 zrywa nam przebieg. Y, oczywiście bez blokady nie wolno podać semafora, no to chyba logiczne. Nie będę uczyć S W D R-a, bo to chyba każdy powinien wiedzieć, chyba że zrobię oddzielny poradnik do S W D R-a, to kiedy indziej. I to jest, zdejmujemy semafor, jak pociąg nam albo zerwie przebieg, albo już minie po prostu ten semafor. Roztwier-, a, ręcznie nam roz-, od, odtwierdzi przebieg. O. I zdejmujemy to. I rozryglowujemy i, ro, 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 i z powrotem do plusa rozjazdy, pyk. Wydo-, wyplusowane rozjazdy, świetnie, same plusy widać. Yy, I teraz tak, mamy tutaj drugą nastawnię, czyli tą, i tutaj mamy więcej rzeczy do ogarnięcia, więcej semaforów i więcej, i więcej tego wszystkiego. Nie wiem, czy przebiegów jest więcej, ale chyba tak, bo jest więcej semaforów, więc więcej przebiegów jest, bo tutaj z każdego toru masz semafora, tam masz tylko trzy, więc tam jest mniej, więc ble. I teraz tak, tutaj mamy więcej tego, wykolejnice, tarcze manewrowe, rozjazdy i są tu rozjazdy krzyżowe. <clears throat> Dwa. Ten, ten tu gałgan i ten tu gałgan. I te gałgany robią w ten sposób, że masz dwa pozycje yy, tego i żeby na przykład z powrotem, żeby zrobić yy, z, z, yy, takie, żeby stąd to, to teraz ja patrzę, to żeby było na wprost, to trzeba przestawić A B C D pozycję i tam yy, A B C D się odpowiednio tam ustawia, żeby w odpowiednim kierunku to zjechać. To był rozjazd numer dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy A B dwadzieścia trzy C D. dwadzieścia trzy A B to jest, że w, w, patrząc stąd to w lewo się skręca. Teraz przestawimy z powrotem i teraz zrobimy C D. Teraz, że się w prawo skręca. I teraz jak zrobię A B, to się zrobi, że się na wprost, ale z boku jedzie. Czyli stąd, gdyby to było ułożone, to by się pojechało tu i tam by też musiało być ułożone, żeby pojechać sobie tam. I to w ten sposób działa i jeżeli odpowiednio dobrze zrobisz rozjazd, to, to możesz czasami uratować przebieg, bo już tutaj miałem sytuację nieprzyjemną, że skarga poleciała i musiałem szybko przestawić rozjazd numer dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa C D. Szybko przestawiłem i szybko pociąg na wykolejnicę skierowałem, żeby mi w pociąg nie wjechał, który akurat wjeżdżał sobie na ten tor. A i teraz, no, no to tak. I, i tu jest bug, że jeżeli nawet masz tarczę podaną na przykład tymy sześć, o, tymy sześć sobie podasz, tam sobie przy semaforze jest, o, tam jest semafor podany, bo przy tym przy semaforze jest yy, spawn, ułożysz drogę, wyjeżdża, no to jak mi, mi, mija tą tarczę, to się robi, yy, że pominął S jeden, a tak naprawdę nie pominął. Yy, taki bug. I tu mamy również takie rzeczy jak H, J, J, K, L, M, N, N, O, O. <coughs> Kuźwa. I tu mamy takie T. No. I tu mamy H, H jeden? Albo H tylko. Ja. Coś mi, coś mi się, co? Coś mi się, czekaj, co? To J ma tylko jedno ramię, no to dlaczego tu jest dwa wajchy do J? To, to jest niemożliwe, to jest nielogiczne. Dobra, nieważne. I to jest ciekawe, bo tutaj można podać semafor J na bok, czyli J na K C. Bierzemy J, J na K C. J, K C dwadzieścia trzy A B dwadzieścia cztery. dwa trzy A B dwa cztery.
I to bodajże. O. Teraz możemy zrobić J. J. I złapać J, J kwadrat. I się podniesie nam jedno ramię. A powinny być dwa i żeby, bo, bo, bo jest wyjazd na boki czterdzieści, a jednak nie wiem, czy tu czasem nie ma szlakowej czterdzieści czy coś, ale no, no tak jest. Trochę niedopracowane, a, ale działa, jeszcze się nikt nie wykoleił, więc jest dobrze. Tutaj lubię tą stację, bo mi się podoba. Lubię spalinki i lubię wajchy. Wajchy są fajne. Change, change my mind. I se taka, i tak, tak się, tak się tutaj to odbywa. I teraz i dzięki temu nie mogę podać na przykład semafora. Teoretycznie powinienem podać O. O! O, o. To jest to. No nie podam, bo jest utwierdzony inny przebieg. Jakby tego przebiegu nie było. O. Zerwę. Teraz mogę tylko zerw- zdjąć ten semafor. O. Semafor spadł. I teraz go z powrotem już nie podam, mimo że klikam, to nie, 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 nie ruszę, póki tamtej wajchy z powrotem nie przestawię. I teraz, teraz mogę zrobić o. No, no, no nie mogę, bo jeszcze dwa, trzy, pięć muszę rygle. Bo rygle dwa, trzy, pięć. Tak? Halo. Tor pierwszy. Spod semafora O. O, to o, tor pierwszy. No tak, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, trzy, pięć. Rygiel dwa, trzy. Rygiel d... No jak się to? A bo to... Jezus Maria, śleparkis. Rygiel dwa, trzy i rygiel pięć. Bo dwadzieścia pięć to jest ten rozjazd od tutaj, od wyjazdu na wykolejnicy na rampę ładunkową, gdzie stoją wagony i jakbyś tu wjechał, to byś się dupnął w te wagony. I to by było niefajnie. I teraz mogę dopiero złapać wajchę na semafor O, mogę go podać, o pyk, pyk, pyk. I teraz gdzieś tam się daleko podał, o tam, na tamtym torze na wprost. Bo tu jest jeszcze tor tutaj w bok idzie sobie i tam też gdzieś jest semafor. I, i, i tak to się odbywa na tej stacji życie. I, i to w sumie chyba tyle na temat wajch, bo to w sumie tyle potrzeba. Wykolejnice, no to wajcha jest i się wy... w koleje albo się wykoleja, o. Czekaj, to jest W K, W K, W K trzy. W K trzy, halo W K trzy, to jest W K trzy. Łapiemy. I, i, i odwykolejnicowaliśmy ten tor. Teraz możemy go z powrotem zawykolejnicować. I z powrotem ten tor zawykolejnicowany i to jest fajne. E, dziękuję za oglądanie, dzięki, cześć, na razie.